Brrr, ale zimno. Pakowanie tych zamówień z Abratim to naprawdę ciężka sprawa.
Ale jeżeli jest ci tak zimno, to przecież tutaj masz czapkę zimową, czemu jej nie założysz?
O wow! Z tą nową czapką Abratim już nigdy w życiu nie będzie mi zimno! Już teraz wejdź na www.abra.it i zamów czarną albo turkusową czapkę zimową, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem. I pierwsze 1000 autografów jest ponumerowanych na odwrocie, więc się pospiesz! www.abra.it. Widzowie, w Stumble Guys wylądował nowy skin legendarny Ninja Peel i jest to bananiarz Jan, ale właśnie wersja ninja. A do tego wszystkiego mamy jeszcze sushimi, czyli w sumie taką pałeczkę, nawet nie wiem, jak to nazwać. To wszystko za sprawą tego, że mamy koło ninja i to są same skiny właśnie ninja i wśród nich jest ten legendarny Ninja Peel, a jedno zakręcenie to aż 325 klejnotów, więc ja kręcę po to, żebyście wy nie musieli, bo serio, cena jest autentycznie jak z jakiegoś kosmosu. Natomiast jeżeli chodzi o tamten skin sushi, to popatrzcie, mamy tutaj nową ofertę, no nie? Za prawie 50 zł. Ja ogólnie jeszcze, słuchajcie, z tego koła nie posiadam Sushi Master Ito, a chyba całą resztę już mam. I ten odcinek nagrywam po to, żeby wyrównać wszystkie skiny, żeby kupić maksymalnie dużo jak się da, czyli żeby właśnie trafić tego specjalnego sushiego, bo to jest 10% szans, więc w teorii powinno nam się udać, ale chciałbym jeszcze trafić tamtego legendarnego bananiarza Jana. No niestety, nie w tym zakręceniu. Warto też pamiętać o tym, że my wciąż nie mamy jeszcze wszystkich skinów tutaj, mamy tylko podstawowe, więc dobrą opcją jest kupić sobie troszeczkę tych lasek cukrowych oraz jako że jest kalendarz adwentowy, to możemy sobie odebrać 10 żetonów, ale chyba się zgodzicie, że to jest nieśmieszny żart. 10 żetonów. No ale dobra, my mamy oczywiście tutaj do otwierania te oto pudełka bożonarodzeniowe, więc dawajcie, walniemy sobie to za 30 lasek cukrowych. Może tutaj się trafią jakieś odłamki skina, którego nie posiadamy. Dobrze by było, no niestety, tutaj słuchajcie jest duplikat, natomiast tu nie ma duplikatu i brakuje nam 12 odłamków do dziadka do orzechów. Więc w takim razie zakręćmy sobie teraz po raz kolejny kołem ninja. 325 klejnotów. Ile to jest złotych? Moim zdaniem to jest koło 5 złotych za jedno zakręcenie i w zamian za to, że może teraz się nie uda. Ej, ale darmowe koło fortuny. Tak, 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 ciśniemy, let's go. Zobaczmy, słuchajcie, co tutaj w trawie piszczy. Może dostaniemy w końcu skin, którego jeszcze nie posiadam, a to by było naprawdę piękne. No na przykład właśnie to, jedno w prawo. Natomiast ja wam przypominam, żebyście na końcu sklepu wpisywali 4 litery A, B, R, A. Jest to mój kod twórcy i bardzo mi tym pomagacie, jeżeli to wpisujecie raz na tydzień. No dobra, ale my wróćmy teraz do koła sushi. Dawajcie, no skoro jest 10% szans, to czysto statystycznie ja już tego skina powinienem posiadać, dlatego że ja tym kołem zakręciłem, no dobra, dzisiaj to może drugi raz, ale ogólnie w poprzednich odcinkach to kręciłem nawet całkiem sporo, ale oczywiście to nie chcę wypaść, więc co? Ninja Peel i tak możemy, słuchajcie, na zmianę i jeszcze możemy to poprzeplatać,
Tymi zimowymi pudełkami, bo te zimowe pudełka są naprawdę mega kozackie. Ej, dobra, tego skina nawet nie ma tutaj w kole, to jest jakiś scam. No dobra, to tak jak mówiliśmy, tak też zróbmy, dawajcie. Odbiorę sobie tutaj jeszcze te laski cukrowe. Następne są za całą dobę, więc dawajcie, za 30 tych lasek otworzymy sobie pudełko, bo chciałbym właśnie tak jak mówiłem, zdobyć jak najwięcej tych skinów tylko się da. No fajnie, fajnie, no super pudełko. Więc najpierw właśnie wykończmy, słuchajcie, tego Nutcrackera, bo całą resztę już posiadamy i wtedy możemy cisnąć pudełka po 85, no nie? Wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie. No nie no, znowu duplikat i znowu duplikat. Zaraz dojdzie do tego, że ja wyzeruję się, słuchajcie, ze wszystkich lasek cukrowych i nie zdobędziemy tego gościa. Serio, tak może być, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Błagam, daj dziadka do orzechów, let's go! Brakuje nam, słuchajcie, 7. 7 to nie jest jakoś super dużo. Więc dawajcie, otwórzmy sobie, może tym razem nam się trafi dziadek do orzechów. To by było na pewno bardzo, bardzo kozackie. Jest! Brakuje nam trzech, słuchajcie. Brakuje nam trzech i mamy to! Mamy dziadka do orzechów, bo mamy bluzę z Abra Team! Pamiętajcie, że mamy nowy sklep www.abra.yt, pierwsza linia w opisie i słuchajcie, wysyłka jest już w 24 godziny. Mamy ciepłe bluzy szyte w Polsce, gramatura 280 gramów, więc to nie jest byle co. Do każdego zamówienia zdjęcie z autografem i z wiadomością na odwrocie. Do tego dwie wlepki totalnie za darmo. Dlatego jeżeli szukasz idealnego prezentu, czy na Mikołajki, czy na święta, to wpadaj na www.abra.yt, a się nie zawiedziesz. No dobra, pokaż mi ten skin Nutcracker. On wydaje się być bardzo wysoki w ogóle. No to trzeba sprawdzić. Wy na pewno już doskonale wiecie, jak sprawdzamy wysokość skinów. Wiadomo, Icy Heights jest tutaj odpalone i ja mniej więcej pamiętam, dokąd sięgały te najwyższe skiny. Zobaczmy, czy tu... Ej! On sięga, słuchajcie, do niku, więc to może być naprawdę wysoka skóreczka. Uwaga, jak stanie, no to nie. Dobra, najwyższy skin, no niestety to nie jest, ale nie można powiedzieć, że jest mały. Absolutnie nie, nie. No i teraz tak, dalej pozostaje nam koło ninja i dalej pozostaje nam koło sushi, więc kręćmy, słuchajcie, kręćmy, kręćmy, ale jeżeli byśmy zdobyli trochę tych lasek cukrowych, to moglibyśmy, słuchajcie, jeszcze poodblokowywać kolejne pudełka. Ty, będzie coś No nie, no nie będzie coś specjalnego. Ja nie miałem tego skina? Ej, myślałem, że w tym kole tylko ninja tego bananiarza nie miałem. A tu proszę, ej, spora niespodzianka. Natomiast ja wziąłem teraz udział w wydarzeniu Nie Spadnij, żeby zarobić, słuchajcie, laski cukrowe na kolejne boksy oraz żeby testować tego skina. I mam wrażenie, że on jest aktualnie najwyższym skinem na całej arenie. Słuchajcie, może tak być, naprawdę, może tak być, że on jest tutaj najwyższy. Nie mówię, że w całej grze, ale właśnie tutaj na arenie. Dobra, trzeba uważać, słuchajcie, gdzie teraz tutaj będziemy szli dalej. W lewo, w prawo, dobra, w prawo to chyba średnia opcja. O, dobra, tu jest gość, więc lecimy piłeczką, Siemano! I teraz masz tutaj ze Śnieżki jeden z drugim. Ej, dobra, ten skin jest całkiem fajny. I pytanie, czy ktoś jeszcze nim tutaj gra? Nie widzę, słuchajcie, w ogóle, że... O, tu jest świąteczny skin. Wiadomo, teraz będzie Honey Dropik, więc tą giereczkę akurat potrafimy, bo mamy bluzę Sobra Team! A z nią łatwiej jest wygrywać w Stumble Guys i to nie są żarty, bo nawet takie bambino jak ja sobie czasem potrafi wygrać, no nie. Dobra, polecimy sobie tutaj. Okej, no wiadomo, te pierwsze platformy to tam ludzie będą spadać i tak dalej, to nie ma większego znaczenia. Ja się zrobię na niewidzialność, żeby oni dali mi święty spokój. W ogóle już jedna osoba odpadła, słuchajcie, no to całkiem grubo się tutaj zadziało, powiem szczerze. Ale dobra, my sobie polecimy teraz tutaj i teraz, słuchajcie, na spokojnie, na spokojnie, słuchajcie, jeden klocek po drugim klocku. Dobra, tutaj sobie zrobimy tak, tutaj zrobimy sobie tak, okej, tutaj sobie spadniemy też na totalnym luzaczku. I teraz, słuchajcie, cztery osoby odpadły, dobra. Czyli tak, pójdziemy sobie tutaj ładnie, pięknie, okej, tutaj ludzie mają emotki, więc trzeba, słuchajcie, na nich uważać, no nie? Na tych właśnie ludzi, co, słuchajcie, tutaj dość mocno emotkują. Dobra, okej. Wow! Ej, dobra! No taki fart to już naprawdę jest kwestia tej bluzy. Przecież ja już dotykałem tej mazi fioletowej, a udało mi się przejść. To jest znak, serio, to jest znak, że musimy teraz wygrać! Dobra, słuchajcie, ciśniemy w takim razie, ciśniemy, ciśniemy. Pójdziemy sobie na trampoliniarza Jana. Aj, miałem nadzieję, że tutaj gość, słuchajcie, się nie zdąży odbić, no ale dobra. Tutaj wiadomo, w zależności od tego, jak dobrze będą gracze, to albo ta gierka, słuchajcie, będzie trwała naprawdę długo, albo to może być kwestia po prostu, nie wiem, minutki, półtorej, bo czasem się tak zdarza, że ludzie tutaj nie ogarniają, albo ja nie ogarniam i po prostu wszyscy szybko odpadają. Widzę, że już jedna osoba odpadła, więc jest całkiem, słuchajcie, szybko, ale teraz może być tak, że już nikt nie będzie chciał odpadać, no nie? Więc trzeba, słuchajcie, na to uważać. Dobra, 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 dobra. Okej, polecimy sobie tutaj na to. No i tu się w ogóle kończą już te platformy, więc naprawdę, słuchajcie, trzeba uważać. Dobra, ja sobie doskoczę tutaj na luzaczku. Dwie osoby, słuchajcie, odpadły. Jestem jako jedyny, słuchajcie, jeszcze na samej górze, no ale sami widzicie, ile zostało mi tych kafelków, więc to niestety na długo, słuchajcie, mi nie wystarczy. Mamy tutaj, słuchajcie, trampoliniarza, więc zaraz, słuchajcie, będę chciał właśnie z niego skorzystać. O kurde, ale mi zabrał trampoliniarza. No nieźle, słuchajcie, naprawdę nieźle, ale ja sobie polecę tutaj dalej, no nie? Trzy osoby, słuchajcie, już tutaj sobie odpadły, więc całkiem spoko. Dobra, ja bym chciał, słuchajcie, tutaj sobie doskoczyć, właśnie na luzaczku. Teraz bym chciał tutaj, oj, tutaj to się niestety nie za bardzo dało, ale jest i tak, słuchajcie, w porządku. No mało tych klocków zostało. Powiedziałbym, słuchajcie, że trafiliśmy na naprawdę mega dobrych graczy. Serio, bo tutaj sami widzicie, jest grubo, naprawdę grubo. Jestem na samym dole, a zazwyczaj udawało się przechodzić dalej, nawet nie schodząc na sam dół, no nie? Więc jakby kumacie. Dobra, tutaj sobie polecimy tak, tutaj sobie, słuchajcie, polecimy w ten sposób. Dobra, cztery osoby, słuchajcie, już odpadły.
O wow, dobra giereczka, słuchajcie, dobra, emocjonująca giereczka. Takie lubimy najbardziej, no nie? Więc tutaj sobie podbijemy. Teraz sobie, słuchajcie, pójdziemy tutaj tym tam trampoliniarzem Janem. Polecimy sobie, słuchajcie, tutaj na kolejnego trampoliniarza Jana, tylko zanim na niego wskoczymy. O! Zostałem z jednym typem, słuchajcie, teraz już w tym momencie, no nie? Tylko jeden koleś, więc musimy, słuchajcie, to zrobić. Musimy ewidentnie. Tych kafelków, słuchajcie, nie zostało dużo, ale na tyle wystarczająco, że jeszcze, słuchajcie, mamy gdzie chodzić, no nie? Tylko trzeba uważać, żeby, słuchajcie, potem nie zwalić tego, no nie? Na przykład, że tutaj, o, sobie przeskoczymy i będzie jeszcze w porządku. Tutaj sobie teraz pójdziemy i popatrzcie, ej, to jest walka do samego końca, do absolutnie samego końca i let's go! Abra Team! No i kozaczek, słuchajcie, odbieramy sobie tutaj 15 lasek, ale niestety teraz z każdym kolejnym etapem będzie ich coraz jakby ciężej zbierać. Natomiast nas tutaj, słuchajcie, stać na pudełka, tylko że z tego pudełka mamy wszystko, a z tych nie mamy. No i oczywiście dalej nie mamy tego skina, prawda? Ani tego ninja bananiarza, ani nie mamy tego sushi, więc tak czy inaczej, słuchajcie, trzeba kręcić, trzeba go zdobyć, no nie! Aj, dwa w lewo. To co, dawajcie teraz zakręcimy sobie sushi. Mamy tych klejnotów 156 tysięcy, to najwyższa pora ich troszeczkę tutaj zmarnować, troszeczkę właśnie pokręcić. Oj, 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 oj! Będzie, będzie! Ej, nie no, poważnie, serio? Aj. Dobra, to dawaj jeszcze Ninja Pila. 6% szans to nie jest jakoś super dużo, ale na tyle dużo, że serio dałoby go radę trafić, no nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, więc dawaj, dawaj, no nie no, nawet go nie ma tutaj na ekranie. To może znowu sushi. Może tym razem, słuchajcie, sushi akurat da nam trochę szczęścia. No zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, zobaczmy. Jestem tego naprawdę ciekaw, tego bardzo dużo tutaj wypada. No i dawaj, będzie! Skam roku będzie co najwyżej. No to dawajcie, jeszcze kołem ninja. Zakręćmy sobie, słuchajcie, teraz. A wiecie co? Dziesięciokrotnie. Mam to gdzieś. Lecimy z dychą. Jak teraz się nie trafi ten bananiarz, to się wkurzę. No nie! Ej, ale coś specjalnego! Ciekawa jaka jest szansa na niego. Trzeba sprawdzić, słuchajcie. Bo to jest 500 żetonów zwrotu, prawda? Czy po tych zmianach cen już tam mniej, no nie? Już nie... Nie! Właśnie 500 jest po tych zmianach. Kurde, już się pogubiłem, no nie? Ale dobra, dajcie bananiarza Jana. Ja nawet mam tutaj, słuchajcie, plastikową zabawkę banana. No kurde, to jest znak, że muszę go mieć, no jedno w prawo, twórcy gry, no czemu oni się na mnie uwzięli? No bo naprawdę, jak to inaczej nazwać i będzie? Let's go! Ninja Peel! Ej, dobra, mamy go, to szkoda tylko, że zakręciłem dziesięciokrotnie, bo teraz każde kolejne zakręcenie to jest marnowanie klejnotów, prawda? No, ewentualnie wrócą mi za to żetony, ale z żetonów ja nie korzystam w ogóle, no nie? Więc jakby jest i tak źle, i tak niedobrze. Kurde, ale przypał, że zakręciłem tak dużo razy, ale gdybym zakręcił pięciokrotnie, to jest szansa, że w ogóle bym go nie trafił, więc chyba nie ma co płakać, chyba nie ma co tego rozpamiętywać. Dawajcie, dajcie mi go przetestować. Ej, Czy ja zakręciłem 10 razy czy 110? Bo naprawdę już się zacząłem gubić, ale drugi raz coś specjalnego, co ty gadasz? I patrzcie, 1000 żetonów przez to wróciło. No dobra, ale on jest naprawdę super. Tak jak wszystkie skiny bananów zawsze mi się podobały, to ten robi największe wrażenie. A tu w ogóle w misjach patrzcie, co się dzieje. Ja nie mogę. Ile tu, słuchajcie, z rzeczy do przeklikania. Patrzcie, ciach, ciach, ciach. Okej, tutaj lecimy dalej, ciach, odbieramy sobie. 100? To całkiem dużo. Ale tutaj mamy jeszcze jakąś, słuchajcie, emotkę, która już jest duplikatem. Jeszcze jakieś gwiazdki mamy. I przez to jeszcze kolejne gwiazdki mamy. O kurde, ale grubo. I jeszcze do tego klejnoty. Ej, nie, naprawdę, w tę misję trzeba częściej wchodzić. Ale wiadomo, że skin musi być przetestowany, więc bierzemy nowe wydarzenie, na którym niestety, ale średnio się czuję. No bo tak, jak jeszcze Icy Heights i tą drugą giereczkę da się przejść, tak Ice Karamba na koniec, no tam zawsze, słuchajcie, przegrywam, no nie? Dobra, może z dwa razy udało mi się wygrać, no ale rozumiecie na pewno, co mam tutaj na myśli. Okej, tutaj słuchajcie, totalna lipa. Chciałem wyskoczyć, ale potem już mnie blokowali, więc troszeczkę słabo. Dobra, walimy tego typa, no nie? Jak ktoś mnie tutaj blokuje, to będzie tutaj dostawał i siemano. Dobra, tutaj, dawaj, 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 niech ta piłeczka, o, pomogła ta piłeczka, słuchajcie, pomogła, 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 więc jest zawsze lepiej. Teraz, słuchajcie, zmienimy się też właśnie w piłkę, żeby tutaj szybciutko przeskoczyć. I teraz jedziemy, jedziemy, słuchajcie, nie śpimy. Nawet nie robię już głupich rzeczy, żeby po prostu tutaj przejść na metę. I BUM! No dobra, tutaj kolega jeden z drugim chyba nie bardzo chcą się bić. Znaczy, dosłownie to chcą się bić. Mamy tutaj Ice Karamba, prawda? No i teraz, słuchajcie, tutaj tak jak mówiłem, czuję się dość średnio, ale mam nawet niezły resp. Więc słuchajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie zasypiamy, słuchajcie, nie zasypiamy. Lecimy sobie tutaj w górę. Dobra, okej, dobrze tutaj piłeczka dała, słuchajcie, bardzo dobrze dała, bo jestem w tym momencie, słuchajcie, pierwszy. Okej, tutaj lecimy, słuchajcie, lecimy, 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 dobra, okej. No dobra, gość mnie już tutaj wyprzedził, ale jakby spoko, nie ma, słuchajcie, to dla mnie na razie jakiegoś gigantycznego znaczenia. Okej, dobra, tutaj jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mordeczko, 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 mordeczko. Dobra, okej, ej! Jestem drugi, ale praktycznie na równi z nim. Szkoda, że to nie był finał. A nie, gdyby to był finał, to bym przegrał. LOL. No i znowu mamy Ice Karambę. No jeżeli bym dostał znowu taki dobry resp, to mamy szansę, no nie? A no nawet mam dobry resp, słuchajcie, dobry jest ten resp, więc jedziemy, słuchajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, dawaj, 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 tutaj szybciutko. Okej, dobra, o kurde, o kurde, dobra, tutaj, słuchajcie, trzeba przyspieszyć właśnie tą piłką. Nie! No nie! I dlaczego to się teraz wydarzyło? Ja nie mogę, jaki niefart! Jaki niefart, widzowie, omygy, przecież oni są już daleko przede mną. No jedyna szansa, jaka jest, to że gość, słuchajcie, się walnie w coś, no nie? Że tam, słuchaj, o, został walnięty, ale Dynamitron go wyprzedza, no nie, patrzcie, patrzcie na to, idealnie wszyscy naraz.